W tym zadaniu trzeba ocenić prawdziwość podanych zdań i sprawdzimy to na podstawie przekształceń podanych wyrażeń, które mamy zawarte w tej tabelce. Jeśli mamy wartość 4 do potęgi czwartej i do trzeciej, to jest tak zwana potęga potęgi i w tej sytuacji, jeśli chodzi o te potęgi, ze sobą wymnażamy, czyli będzie to 4 razy 3, czyli daje nam to wartość 4 do potęgi 12. Co za tym idzie, to odpowiedź, że jest równa 4 do potęgi 7 jest odpowiedzią fałszywą. Natomiast co zrobimy z tym drugim przypadkiem? Zauważmy, mamy tutaj wartość potęgi powtarzające nam się trójki i spróbujemy to wykorzystać. Mianowicie, jeśli mamy te same potęgi tutaj trójki, to możemy te wartości piątki i trójki, gdy mamy mnożenie, ze sobą przemnożyć i podnieść do jednej potęgi, czyli to będzie do potęgi trzeciej. Czyli w tej sytuacji 5 razy 10 to otrzymujemy 50 do potęgi trzeciej i zostawiamy to w takiej formie. Natomiast tutaj tą szóstkę, jak tą szóstkę możemy rozpisać, jeśli chodzi o potęgę? To możemy rozpisać to w taki sposób, że to jest 5 do potęgi trzeciej razy 5 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi trzeciej. Ta wartość jest równa wartości 5 do potęgi szóstej, dlatego że gdy mamy te same podstawy, to te wartości potęg ze sobą dodajemy. No i teraz na tej podstawie, jeśli mamy wspólne już potęgi, możemy teraz te wszystkie wartości ze sobą wymnożyć, czyli to jest 5 razy 5 razy 2, wszystko do potęgi trzeciej. 5 razy 5 razy 2 to jest wartość wynosząca na 50 do potęgi trzeciej. Czyli okazuje się, że ta odpowiedź jest odpowiedzią prawidłową.